Chodzi o odcinek o długości siedmiu kilometrów od Radomia do skrzyżowania z drogą wojewódzką numer sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć w Siczkach, gdzie wkrótce powstanie rondo. To inwestycja długo wyczekiwana przede wszystkim przez rowerzystów.
Trzy samorządy, oczywiście większość obciążenia bierze na siebie samorząd województwa mazowieckiego, bo on zarządza drogą wojewódzką, ale właśnie w tym dobrym klimacie i zrozumieniu potrzeby zarówno mieszkańców miasta Radomia, jak również mieszkańców gminy Jedlnia Letnisko, wszystkich użytkowników ruchu drogowego, chcemy tam wybudować, przebudować tą drogę, która będzie zawierała bardzo ważny element oczekiwany przez mieszkańców od wielu, wielu lat, a więc ciąg pieszo-rowerowy.
W ramach porozumienia Radom i Jedlnia Letnisko zobowiązały się do przekazania samorządowi województwa mazowieckiego dotacji na pokrycie części dokumentacji projektowej.
Obserwując to, ilu radomian tak wypoczywa i korzysta z tej infrastruktury, kierując się do no, chociażby nad zalew, nad zalew w Siczkach, to tylko pokazuje, jak bardzo ważna jest to inwestycja w zakresie poprawiania nie tylko bezpieczeństwa, choć ono jest najważniejsze, ale również komfortu przemieszczania się dla mieszkańców Radomia.
Jedlnia Letnisko na dokumentację projektową przekaże kwotę dwustu tysięcy złotych.
To jest kolejne kilka kilometrów, które, które tak naprawdę połączy Siczki z, z Radomiem. I cieszę się również z tego powodu, że mimo iż rozmawiamy od kilku lat o tej ścieżce, to zawsze rozmawialiśmy o budowie ścieżki, ale teraz mówimy o przebudowie drogi z, z tym elementem budowy ścieżki pieszo-rowerowej. Więc będziemy mieli piękny odcinek drogi z Radomia do Jedlni Letniska, do Siczek.
Szacunkowe koszty opracowania dokumentacji wyniosą dwa miliony sto tysięcy złotych.